Dlaczego nie wyjaśnisz Aliego? Oddałeś mu wszystko. Ty też idziesz do biura. Ale nadal jesteśmy od niego zależni w każdej sprawie.
Kto ci powiedział? Patrz, Annie. Jestem opiekunem Ali. Cokolwiek mamy, wszystko tak naprawdę należy do Aliego, a teraz bez jego pozwolenia nie mogę niczego użyć. Hej. Hej Ali, byłeś tu, myślałem, że poszedłeś do biura.
Co się stało, ciociu?
Nic.
Co to jest? Czy jest jakiś problem?
Nie, nie ma.
Ciotka. Nie powiesz mi?
Właściwie. Jest. Zbliżają się urodziny Annie. Ona jest dzieckiem, chce świętować ze swoimi przyjaciółmi. Jeśli, gdyby jej ojciec żył dzisiaj, sytuacja może być inna.
Ciocia, taka drobnostka. Jak bardzo ci na mnie zależy przez całe życie. Dzięki tobie odniosłem dziś sukces. Ty i Annie macie do mnie wszelkie prawa. I ty, Annie. Czemu niepokoisz ciocię? Cokolwiek potrzebujesz i ile chcesz pieniędzy, otrzymaj to ode mnie bezpośrednio. No i masz.
Dziękuję.
Dobrze, pójdę już, bo jestem spóźniony.
Ale... Będę szczęśliwy, jeśli przyjdziesz też.
Drogi. To jest trudne. Ale spróbuję.
Dobra. Mama. Nie zadzwonię do Aliego.
Dlaczego do niego nie zadzwonisz? Annie, przecież musisz spędzić z nim całe życie.
Mama. To się nie wydarzy.
Szwojac pracuje w agencji reklamowej. Szy, C B S dostała szansę na zostanie modelka i wystąpiła w telewizji.
Skąd on się wziął? Abdul Kader, jesteś tu? Ale ty.
Byłem w więzieniu. To jest to, co chcesz powiedzieć. Nie ma więzienia, które mogłoby złapać Abdula Kader przez długi czas. Oprócz twojego. Twoje piękne oczy. Jestem uwięziony w twoich pięknych oczach.
Ojca nie ma w domu, idź stąd.
Dobrze, ale twoja matka musi być w środku.
Mina. Mina.
Twój Abdul Kader jest tutaj.
Pozdrowienia.
Pozdrowienia. Abdulkader, byłeś.
Właśnie wyszedłem z więzienia i od razu tu przyjechałem.
W porządku.
Właściwie. Tu należy moja własność.
Mój drogi syn Abdul Kader wrócił. Abdul Kader jest tutaj, przynieś coś do jedzenia.
Panie, panie. Przyszedłem tu, żeby coś postanowić.
Powiedz mi, żebym tu usiadł. Usiądź tu, mój synu. Tak?
Panie mistrzu, szybko podejmij decyzję o ślubie. Teraz nie mogę już czekać.
Zrobię wszystko, co powiesz, mój synu.